Od lat w podbeskidzkim Skoczowie istnieje klub emerytów. Przychodzą do niego ludzie z okolicznych wiosek, z Wilamowic, Górek, Brennej. Wielu z nich ukończyło już dawno 70 lat. Razem spędzają czas, gotują obiady, pielęgnują chorych, pracują w klubowym ogródku. W domu, bo tak nazywają swój klub, nie czują się samotni. Rodzina liczy 240 osób. Obchodzą wspólnie swoje urodziny, rocznice, śluby. Klubem opiekują się mieszkańcy Skoczowa i miejscowe zakłady pracy. Oddają one do dyspozycji klubu autokary na wycieczki. Ostatnio przekazały kilka domków w ośrodku kempingowym w Brennej. Nie są to jednorazowe gesty. O starzykach pamiętają tu w Skoczowie na co dzień.
Zeszliśmy się tu w dzisiejszym dniu w składzie 50 solenizantów, ażebyśmy tradycyjnie odprawili urodziny, tak jak my zawsze odprawiali. Wszystkim Wam życzę długich lat zdrowia, szczęścia i zadowolenia osobistego.
Byli jedni ludzie i mieli dzieci. A najstarszy syn był przy wojsku. No i na wojnie podbił nogę. A strasznie uciekał do domu. Przez las, a w tym lesie nie było żadnego drzewa. I wylazł na sosnę. A na tej sośnie obierał jabłka, a gruszki sprzedawał, a ludzie kupowali od niego śliwki, a mówili, że takich trześni jeszcze dobrych nie jedli jak